Siemano, siemaneczko widzowie. Dzisiaj zagramy w Brolla. Jest to druga część. Jak już mówiłem, zagramy sobie w mapę zamek. Więc wchodzimy. I tu prawdopodobnie trzeba przejść. Zostały nam 4 checkpointy. Zatem idziemy ich szukać. Już w poprzednim odcinku tłumaczyłem, jak mam... co da się robić dalej w tej grze. Zatem mam nadzieję, że... nie wiem, jak się schylać. No i trzeba się wrócić. Ogólnie to naprawdę bardzo was proszę, żebyście pisali komentarze. Bo naprawdę bardzo mi się to przydaje. Pod ostatnim filmem, jak teraz to nagrywam. Został tylko jeden komentarz z 12 wyświetleń. Jestem lekko załamany, aczkolwiek nie aż tak bardzo, że was nie lubię. Także jakbyście chcieli, to piszcie komentarze. Również bardzo wam za nie dziękuję. No i zauważyłem checkpoint. Mam nadzieję, że go widzicie tam. Dlatego trzeba się tam dostać. I trzeba znaleźć, jak się tam dostać. No i znalazłem. Trzeba się poodbijać. Dobrze, zatem weszliśmy na górę. I prawdopodobnie tak trzeba się odbić. No i jesteśmy... A tam jest checkpoint. Tu trzeba zejść i poczekać na ścianę. No i za pierwszym razem udało mi się tu doskoczyć. I mam kolejnego checkpointa, zostały nam 3 checkpointy. No i nie wiem, gdzie są. Zauważyłem 2 checkpointy.
Trzeba się tu dostać do góry. Na pewno nie tak. A drugi też tam jest u góry. Zatem biegniemy. Jak tam się dostać? Dobra, już wiem jak. Dobra, jednak nie. No i jakimś cudem zaliczyłem tego checkpointa. Tutaj będzie pokazane, jak dziwnie to zaliczyłem. A ja już biegnę do nowego checkpointa. Niestety to nie jest ta droga, co wcześniej, tylko jakaś inna. Jest to tutaj, czyli trzeba się dostać do góry. Zauważyłem ubranko. Fajnie byłoby je mieć, ale nie wiem, jak się tam dostać. Więc szukamy dalej kolejnego checkpointa. I chyba zaraz będziemy przy tym checkpointa. Tak mi się wydaje. On tu gdzieś chyba był. Tak, tam jest chyba. No i znaleźliśmy, to jest jakaś dziura. Zablokowałem się. I teraz szukamy ostatniego checkpointa, który totalnie nie wiem, gdzie może być. Tak, ostatni może być gdzieś tutaj. Tu już mam. Tutaj właśnie mam zaliczone. Widzę checkpointa ostatniego. Widzę checkpointa ostatniego. Wchodzimy w menu. Bardzo dziękuję za oglądanie. W następnym odcinku będziemy grać tutaj w Brawl 64. Bardzo dziękuję za oglądanie i proszę o komentarz.